Hej, Sami. Hej.
Hi.
Jak się masz? Niedobrze.
Good.
A ty?
How are you?
Niedobrze. Nie wiem, co powiedzieć.
Say.
Nie chcesz spróbować? Jestem gotowa cię wysłuchać, jeśli chcesz ze mną porozmawiać, ale po prostu nie wiem, co powiedzieć.
I'm willing to listen if you want to talk to me. I just don't know what to say.
Nie wiem, co wszyscy wiedzą. Byłam w izolacji przez dwa tygodnie, więc nie wiem o tym, co się dzieje.
Isolation for two weeks, so I don't know what's going on.
Z nikim nie rozmawiałam. Cóż, wiedzą, że znaleźli Tylee pogrzebaną na cmentarzu dla zwierząt,
Buried in a pet cemetery
a J J'a pogrzebanego na podwórku Chada.
on Chad's backyard.
Nie rozumiemy jak, dlaczego.
I don't understand how that happened or why. I,
A ty nam nie powiedziałaś.
tell us.
Byliśmy zdewastowani.
Say it.
Wiedziałaś, że tam byli?
They were there.
Nie mogę o tym mówić. Nie wiem, co powiedzieć, Lori. Wiesz, jak bardzo cię kocham i zawsze
You know how much I love you and Alex sick to my stomach.
to przyprawia mnie o mdłości. Mówiłaś, że nigdy nie pozwolisz, żeby cokolwiek stało się dzieciom, a teraz pozwalasz wyrzucić je jak śmieci.
You never let anything happen to the kids and just let them be thrown away like garbage.
Nie mogę tego znieść, to zbyt bolesne.
You would let this. <laughs> It's too painful.
Myślisz, że pozwoliłam, żeby to się stało? Tak.
Yes, I do.
To miłe. Witam was w prosektorium, moi drodzy rezydenci. Załóżcie więc swoje rękawiczki i przygotujcie skalpele. Zaczynajmy. Dziś przyjrzymy się sprawie Lori Vallow i Chada Daybella. To opowieść o kobiecie, która była kochana niemal przez wszystkich, których znała. Była piękną kobietą i matką trójki dzieci. Była religijna, charyzmatyczna i uśmiechnięta. Ale piątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku Lori pojawiła się w domu swojej przyjaciółki Melanie Gibb wraz z zamaskowanym mężczyzną, który mówił, że chce zastrzelić jej męża. Kiedy Melanie później zapytała Lori, dlaczego mężczyzna chciałby coś takiego zrobić, Lori odpowiedziała: mój brat powiedział, że jeżeli ktoś mnie skrzywdzi, on go zabije. Brzmi to dziwnie, prawda? To dopiero początek.
Kilka tygodni później dwoje dzieci Lori nagle zniknęło. W grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku ich dziadkowie Kay i Larry Woodcock zgłosili zaginięcie na policję w Rexburgu w stanie Idaho, ale Lori i jej nowy mąż Chad Daybell nie współpracowali. Para niemal natychmiast zniknęła, a dzieci nie widziano od miesięcy. W tym samym czasie ludzie z otoczenia Lori i Chada zaczęli umierać. Jej były mąż, brat, a nawet poprzednia żona Chada. Ta historia jest tak mroczna, że trudno w nią uwierzyć, ale niestety wydarzyła się naprawdę. Lori Vallow, urodzona dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku w San Bernardino w Kalifornii. Dorastała w wierze mormońskiej, w kościele Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich. Miała czworo rodzeństwa, w tym starszego brata Alexa Coxa, który później odegrał dużą rolę w tej historii. Lori była bardzo atrakcyjną dziewczyną, pełną energii. Ludzie ją lubili, łatwo zdobywała sympatię. W szkole średniej była cheerleaderką, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku poślubiła swojego pierwszego męża Nelsona Janesa. To małżeństwo jednak szybko się rozpadło. Następnie poślubiła swojego drugiego męża, Williama Lagoya, z którym miała syna Colby'ego, ale i to małżeństwo zakończyło się rozwodem. Jej trzecim mężem był Joseph Ryan. Z nim Lori miała córkę, Tylee Ryan, ale i ten związek nie przetrwał. W dwa tysiące pierwszym roku Lori poznała swojego czwartego męża Charlesa Vallowa. Charles nie był mormonem, ale przeszedł na tą wiarę dla Lori. Razem adoptowali chłopca o imieniu J J, który był biologicznym wnukiem Kay i Larry'ego Woodcocków. Wydawało się, że Lori i Charles stworzyli stabilną rodzinę, ale ich życie zaczęło się zmieniać, kiedy Lori coraz bardziej zagłębiała się w religię, a właściwie w jej ekstremalne odmiany. W dwa tysiące piętnastym roku Lori po raz pierwszy zetknęła się z książkami autorstwa Chada Daybella, pisarza, który tworzył powieści religijne o tematyce apokaliptycznej, o swoich wizjach, o reinkarnacji oraz o tym, że Bóg powierzył mu specjalną misję. Jego książki były popularne wśród niektórych mormonów, szczególnie tych zainteresowanych duchami i proroctwami. Lori bardzo się wciągnęła. Zaczęła wierzyć, że ona i Chad byli małżeństwem w poprzednich życiach i że teraz mają wspólną misję – przygotować wybranych na koniec świata. W dwa tysiące osiemnastym roku Lori i Chad poznali się osobiście podczas konferencji religijnej. Natychmiast poczuli silną więź i zaczęli ze sobą pisać, a później potajemnie spotykać. Chad mówił Lori, że jest boginią, a ona zaczęła nazywać go swoim duchowym przewodnikiem. Wkrótce Lori straciła zainteresowanie swoim mężem, Charlesem Vallowem. Charles zaczął podejrzewać, że coś jest nie w porządku. W styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku zadzwonił na policję, twierdząc, że boi się o własne życie. Mówił, że Lori stała się niebezpieczna, że opowiada o końcu świata i twierdzi, że rozmawia z duchami. Charles próbował szukać pomocy, ale policja nie potraktowała jego obaw poważnie. Podejdź tutaj.
Why don't you come over here?
Więc co się dzisiaj dzieje?
So what's going on tonight?
Nie mogę się skontaktować ze swoimi dziećmi. Ile lat mają twoje dzieci?
How old are your kids?
Sześć i pół i szesnaście.
Six and a half. Okay. Um,
How long have you been trying?
Od jak dawna próbujesz?
<sighs> two days.
Dwa dni.
Okay.
Okej. Ale ona
She's lost.
straciła rozum.
Uh, I, I, I don't know how to say it.
Muszę to powiedzieć.
We're L D S.
Jesteśmy mormonami.
She thinks she's being in a, in a, a god of the hundred forty-four thousand.
Ona myśli, że jest wskrzeszoną istotą. Bogiem i jedną ze stu czterdziestu czterech tysięcy wybranych.
She's coming.
Że Jezus przychodzi w przyszłym roku. Wzięła wszystkie pieniądze z naszego konta.
All the money out of the bank account today.
Nasz samochód zniknął z lotniska.
At the airport got it.
Pojechała na lotnisko i go zabrała.
I just flew
Dopiero co przyleciałem z Houston do Dallas.
Houston and Dallas. So, uh,
To gdzie twoje auto? Nie mam pojęcia.
Okay.
Okej, to co sprawia, że jest niebezpieczna dla siebie i innych?
So what makes her a danger to herself and to others?
Groziła mi, że mnie zamorduje.
murder me, kill me.
Zabije. Groziła, że cię zamorduje?
Murder you?
Tak, i powiedziała, jak to robiła.
How did she do that?
Wczoraj groziła, że mnie zabije.
Kill me the day before.
Okay. What did, what did she say yesterday?
Co powiedziała wczoraj? Powiedziała, nie jesteś Charles, nie wiem kim jesteś i co z nim zrobiłeś, ale mogę cię zamordować teraz moimi mocami.
Charles, you are Charles, hours.
To się dzieje od niedawna, czy już od jakiegoś czasu?
Is, has, is this all recent, or has it been going on?
To się dzieje już od czterech pięciu lat.
It's gotten really,
Ostatnio jest bardzo źle. Chodzi do świątyni każdego dnia, rozmawia z Mormonim Jezusem Chrystusem. I mówią jej, co ma robić. I przyszła tutaj dzisiaj.
and now she's and
Przez ostatnie kilka dni mówi: Charles, ty nie jesteś Charles.
I'm not Charles. Charles, you're
Jesteś Nick Schneider.
Schneider.
Nie wiem, skąd bierze te imiona. Ona ma całe to grono i tych ludzi w Utah, którzy mówią jej, ile miała poprzednich żyć.
Uh, life she's had, and and, and
Jaki ma staż, że była żoną jednego z Mormonów dawno, dawno temu.
uh, was married to Moroni back way back when, and
Była też żoną Jakuba Sprawiedliwego.
and uh, um,
Okej, to wszystko jest dla mnie obce.
Okay, this is all foreign to me.
Dla mnie to też jest obce.
it's foreign to me.
Cóż, ja nie jestem Mormonem.
Well, I'm not L D S.
To jest po prostu szalone.
I know you're using L D S terms here.
Wiem, że używasz tutaj mormońskich terminów, ale ja...
I okay.
Just she's
Ale po prostu ona jest niedorzeczna.
nonsensical.
So how does she pose a threat to your children?
Więc w jaki sposób stwarza zagrożenie dla twoich dzieci? Nie wiem, co ona z nimi zrobi.
Do with them. I don't
Nie wiem, czy z nimi nie ucieknie, czy je skrzywdzi.
hurt them.
Ale nawet nie wiesz, czy tutaj jest, prawda?
You don't even know if she's here, right?
Today on the phone.
Więc pozwól, że cię zapytam.
So let me ask you this. When you came back, why didn't you just go to the home?
Jak wróciłeś, dlaczego po prostu nie poszedłeś do domu? Bo powiedziała, żebym się do niego nie zbliżał i że wszystkie moje rzeczy zostały wywalone.
Not
Nie jestem głupi, mogła zrobić wszystko.
done anything.
Myślałem, że to będzie najlepszy sposób, żeby to rozwiązać.
She's psychologically, she's gone.
Ona jest psychicznie chora. Coś jej się stało. Ile ma lat? trzydzieści, czterdzieści pięć. czterdzieści pięć? Więc jak z nią porozmawiamy, to czy będzie w stanie odbyć z nami racjonalną rozmowę?
So, so if we talk to her, is she gonna be able to have a rational conversation with us?
O, na pewno. Jestem pewny, że będzie w stanie.
Never
Pewnie mi powie, że to ja jestem szalony, ha?
She'll probably tell me I'm crazy.
To podejrzewasz?
Suspect?
probably, but
Okay.
Powie ci, że jesteś mrocznym duchem.
what she's gonna tell you.
Okay.
Ja jestem mrocznym duchem. Gabe jest tu ze mną, jest naszym biskupem i on też jest mrocznym duchem.
Whatever that you're,
Cokolwiek to znaczy. Jesteś złem. I mówisz, że to się dzieje już od czterech lat?
And you said this has been going on for like four years?
well, to an extent,
Cóż, do pewnego stopnia, ale naprawdę źle zrobiło się dopiero przez ostatnie kilka miesięcy.
and I've been
Próbowałem to ignorować, bo miałem nadzieję, że będzie lepiej.
better.
Jest na jakichś lekach?
Is she on any medication?
Nie, nie weźmie lekarstw.
She's a,
Okay. Has she been to the doctor?
Była u lekarza?
Nie pójdzie do lekarza, bo jest nieśmiertelną istotą i się dowiedzą, że jest nieśmiertelna.
No, she won't go and they
Nie może zostać zabita.
she
Nie umrze. Ona tak myśli.
And that's what she thinks.
Tak.
Okay. She said
I mówiła ci to. Tak, i Gabe'owi też.
Okay. He heard this is a guy death.
On też to słyszał, nie tylko ja. Kocham ją ponad życie.
This officer.
To mnie wykańcza. Kilka miesięcy później, jedenastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, Charles Vallow został zastrzelony przez brata Lori, Alexa Coxa. Nie masz żadnej broni?
You know, no weapons?
Nie mam żadnej broni przy sobie.
All right, come on out this way.
Okej, wyjdź tędy. Usiądź na krawężniku.
I'm gonna have you have a seat right here on the curb.
Kto jeszcze jest w domu? Nikogo więcej nie ma w domu. Okej, usiądź tutaj. Wezwijmy strażaków.
Yeah.
Ta.
eighteen.
Osiemnastka. Scena zabezpieczona.
Safety's here. We got the gentleman out.
Pan wyszedł z budynku, mamy ogień.
Uh, have fire rolling.
Wydział policji Chandler.
Chandler Police Department, anybody inside?
Jeżeli ktoś jest w środku, niech da znać.
Hey, we got one subject down.
Osiemnastka, mamy jednego na ziemi.
He's got a gunshot wound.
Widoczna rana postrzałowa klatki piersiowej. Leży tutaj w salonie.
He's right here in the living room. Uh, firearm's gonna be in the front door, in the front bedroom, laying on the ground next to a case.
Broń jest w sypialni z przodu. Na podłodze obok walizki. Jeden, dwa, trzy, cztery strzały, albo coś takiego.
Did you get the guy inside's name?
Dowiedziałeś się, jak nazywa się koleś w środku?
No, I haven't got any. Charles is husband of the occupants here.
Charles jest mężem osoby, która tu mieszka. Alex twierdził, że zrobił to w obronie własnej podczas kłótni. Policja przyjęła tę wersję i nie postawiła mu zarzutów. Ale wielu znajomych Lori było w szoku. Wyglądało to tak, jakby Charles został usunięty z jej życia dokładnie w momencie, w którym jej to pasowało. Oto rozmowa z firmą ubezpieczeniową niedługo po tym, jak Charles został zastrzelony. Mogę poprosić o imię ubezpieczonego?
May I have the name of the insured?
L.
L.
Charles Vallow.
Charles Vallow. And who am I speaking with?
I z kim rozmawiam?
This is Lori Vallow.
Mówi Lori Vallow.
And your relationship to the insured?
I twoja relacja z ubezpieczonym?
Um, he's my husband.
Jest moim mężem.
Okay, ma'am, I'm just gonna need to ask you a few questions so that I can open the claim, and then I can go over the claim procedure with you and answer any questions that you may have afterwards.
Dobrze, będę musiała zadać pani parę pytań, żebym mogła otworzyć procedurę roszczeniową. I potem odpowiem na wszystkie pani pytania.
That would be great.
Byłoby świetnie. Okej, po pierwsze mogę prosić o pani numer telefonu do kontaktu w godzinach dziennych?
Okay, um, first of all, may I have your daytime phone number, please? Sure.
Oczywiście, to osiem. A jaka jest data śmierci pana Vallowa?
And what was the date of Mister Vallow's passing? Um, July eleventh.
jedenastego lipca.
And what was the cause of his passing?
A jaka była przyczyna jego śmierci?
Um, well, he was shot.
Cóż, został zastrzelony.
Okay, all right.
Okej, dobra, głupio mi pytać, możesz po prostu odpowiadać tak lub nie.
Um, I, I, and I hate to ask, um, but is it, you can just say yes or no.
Yeah, I don't.
Um, it, is it, was it a homicide?
Czy to było zabójstwo?
No, it was an accident.
Nie, to był wypadek. Po śmierci Charlesa Lori przeprowadziła się z dziećmi do Rexburga w stanie Idaho, niedaleko domu Chada Daybella. Tam zaczęła opowiadać swoim przyjaciołom i znajomym coraz dziwniejsze rzeczy. Twierdziła, że niektórzy ludzie mają w sobie ciemne duchy. Jeśli ktoś był opętany, jego prawdziwa dusza opuszczała ciało, a w jej miejsce wchodził demon. Lori mówiła, że nawet jej córka Tylee i adoptowany syn J J zostali opętani i że ich prawdziwe dusze już w nich nie istnieją. W tym czasie Lori i Chad zaczęli planować wspólne życie, ale na drodze stała im żona Chada, Tammy Daybell. W październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku Tammy nagle zmarła we śnie, podobno z przyczyn naturalnych. Chad nie chciał autopsji, więc ciało szybko pochowano. Zaledwie dwa tygodnie później Lori i Chad pobrali się na Hawajach. Tymczasem rodzina J J'a, Kay i Larry Woodcockowie, zaczęła poważnie się martwić. Przestali dostawać od niego telefony, a Lori unikała kontaktu. W grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku zgłosili zaginięcie na policję. Kiedy policjanci przyjechali do domu Lori, ta powiedziała, że J J przebywał u znajomej, ale kiedy to sprawdzili, okazało się, że to nieprawda. Kilka dni później Lori i Chad zniknęli, wyjechali z Idaho. Dzieci nie widziano już od września. Śledztwo zaczęło nabierać tempa. Policja podejrzewała, że dzieci mogą już nie żyć i że Lori wraz z Chadem coś ukrywają. Media w całych Stanach zaczęły mówić o mamie z kultu końca świata, która zniknęła wraz z swoim nowym mężem i dwójką dzieci. Policja i F B I przez wiele miesięcy szukały Tylee i J J'a. W styczniu dwa tysiące dwudziestego roku odnaleziono Lori i Chada na Hawajach. Para żyła tam beztrosko, spacerowali po plaży, robili zakupy i wynajmowali dom. Ale dzieci z nimi nie było. Lori została aresztowana za utrudnianie śledztwa i za to, że nie okazała dzieci władzom, mimo nakazu sądowego. W lutym dwa tysiące dwudziestego roku została przewieziona z powrotem do Idaho. Śledczy zaczęli dokładnie badać posiadłość Chada. dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku policja weszła na teren posiadłości i rozpoczęła wykopaliska. Tego dnia dokonano straszliwego odkrycia. W ogrodzie, zakopanym w ziemi, znaleziono szczątki dwójki dzieci, Tylee i J J'a. Ich ciała były w straszliwym stanie. Tylee została rozczłonkowana i spalona, a J J owinięty w plastik i taśmę. Cała społeczność była wstrząśnięta. Wszyscy mieli nadzieję, że dzieci wciąż żyją.
Chad Daybell został natychmiast aresztowany. Zarówno on, jak i Lori zostali oskarżeni o morderstwo i spisek. Wkrótce okazało się też, że śmierć Charlesa Vallowa, śmierć Tammy Daybell, a nawet wcześniejsze dziwne zgony w otoczeniu Lori i Chada nie były przypadkowe. Dodatkowo brat Lori, Alex Cox, ten sam, który zastrzelił Charlesa, sam nagle zmarł w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Oficjalnie z przyczyn naturalnych, ale wielu wierzyło, że wiedział zbyt wiele. Coraz bardziej stawało się jasne, że Lori i Chad stworzyli własny kult końca świata i że zabijali wszystkich, którzy stali im na drodze, nawet własne dzieci. Proces Lori Vallow rozpoczął się w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Prokuratorzy oskarżyli ją o morderstwo J J'a i Tylee oraz o spisek w sprawie śmierci Tammy Daybell. Podczas procesu ujawniono szokujące dowody. Nagrania, na których Lori i Chad rozmawiali o złych duchach, twierdząc, że dzieci zostały zastąpione przez demony i że trzeba je usunąć. Przyjaciele Lori zeznali, że wierzyła, iż jest boginią wybraną przez Boga do oczyszczenia ziemi. Obrona próbowała przekonać, że Lori była ofiarą manipulacji ze strony Chada, jednak ława przysięgłych uznała ją za w pełni odpowiedzialną. W maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Lori została uznana za winną wszystkich zarzutów. W lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku skazano ją na dożywotnie więzienie, bez możliwości przedterminowego zwolnienia. Chad Daybell został skazany na karę śmierci. Dziś Lori przebywa w więzieniu w Idaho. Nadal twierdzi, że jest niewinna i wciąż wierzy w swoje proroctwa. Historia Lori i Chada stała się symbolem tego, jak fanatyzm religijny i manipulacja mogą doprowadzić do tragedii, niszcząc rodziny i zabierając życie nawet dzieciom. Kay i Larry Woodcock, dziadkowie J J'a, nieustannie walczą o to, by pamięć o wnukach przetrwała. Chcą, aby ludzie wspominali Tylee i J J'a nie przez pryzmat ich śmierci, ale życia i uśmiechu. Pora już zakończyć autopsję. Ale nie martwcie się. W naszym prosektorium martwi zawsze mają coś do powiedzenia. Kolejne zbrodnie już czekają. Zapraszam do kolejnej wizyty, zasubskrybowania kanału i dyskusji w komentarzach.